Witam Was. Znajdujemy się obecnie pod pałacem, w sumie ruinami pałacu z tysiąc osiemset siedemdziesiątego piątego roku. Oczywiście ja tu sobie mogę wejść za pozwoleniem właściciela pałacu. Troszeczkę sobie porozmawialiśmy. Koszty remontu, odbudowania pałacu są tak wysokie, że się nie opłaca nikomu tego robić, bo tutaj pan powiedział siedemdziesiąt tysięcy metr kwadratowy. Więc jest pytanie, jeżeli tu by powstał kiedykolwiek hotel, musimy iść tędy jeszcze, żeby zobaczyć wieżę. Muszę patrzeć też pod nogi. To żeby się kiedykolwiek zwróciły koszta remontu, chyba raczej nierealne, tak jak tutaj pan opowiadał, no bo wyobraźcie sobie siedemdziesiąt tysięcy metr kwadratowy. Powolutku zbliżamy się do wieży. Wieża jest w planach jej remont, więc zobaczymy. Może kiedyś jeszcze tędy będę przejeżdżać. To zobaczymy, czy się uda. Wchodzimy do środka. Herb został skradziony. Właściciel opowiadał, że też skradzione zostały schody. Nieźle. Komu się chce przyjeżdżać, żeby kraść schody, czyli wyciągać betonowe schody, ładować do samochodu. Ile on tam zaoszczędził?
Sympatyczny właściciel, więc jak będziecie chcieli zobaczyć osobiście ten pałac, to możecie podjechać, zapytać się i nie ma z tym właściciel problemu. Obejdziemy sobie naokoło, tak jak ścieżka prowadzi. Tu jest możliwość, ja tylko zaglądam, bo tak jak już wiecie, w tej chwili filmuję krótkie filmiki. Myślę, że rozumiecie to, że dla mnie czas poświęcony z Amelką jest naprawdę ważny. A żeby wam jeszcze dopowiedzieć, już Amelka przeszła do kolejnej klasy, jest teraz już niedługo, raczej w sumie dopiero od września będzie uczennicą czwartej klasy. O, cofniemy się tutaj, ponieważ o, odgłosy przyrody. A tu widzę, możliwość jest wejścia. To idę, żeby wam pokazać najpierw tu, z tej strony, a teraz z drugiej.
Zarośnięte. Natura odbiera to, co kiedyś jej zabrano. Trzeba patrzeć pod nogi, żeby zaraz orła jakiegoś nie wywinąć. Idziemy. Zaraz jeszcze sfilmuję wam. Tam widziałam bramę i też jest. O, znalazłam się u góry. Blisko. A, nie trafiłam na te schody, ale tutaj zobaczę jakieś piękne wejście kiedyś musiało być. O, tędy sobie zejdę. I mamy tutaj piwnicę, która się zawaliła. Pan mieszka obok w tym budynku. W sumie jak wchodziłam, to nie byłam pewna, czy jest to prywatne, czy to jest takie... Teraz macie niestety szum wiatru, natury, ponieważ kolejny mikrofon, który wybrałam, który wydaje mi się dobrej klasy, uszkodził się. Więc nie wiem, znowuż na gwarancji odsyłam mikrofon. Tu widać, jak stoję, mury, które były naokoło pałacu.
Amela zmęczona nauką została w kamperze. Już widać go. I tu jest właśnie ta brama.